Zaczynamy nasz drugi dzień zwiedzania wyspy Rodos. Nasze dzisiejsze punkty to wioska Eleousa, Kritini, Embona, wioska Siana i Monolithos. Zobaczymy, czy uda nam się zrealizować te pięć punktów, czy może ponownie, tak jak wczoraj, pożary uniemożliwią nam zwiedzanie pewnych miejsc, ale wszystko już będę Wam na bieżąco zdawać z trasy. Zaczynamy. Dotarliśmy do wioski Agia Eleousa. Tuż za mną znajduje się kościół o tej samej nazwie, czyli Matka Boska z Dzieciątkiem Jezus. Jak widzicie, za mną nie ma żadnych turystów. Jesteśmy tutaj zupełnie sami. Jest to taki punkt, gdzie nie docierają grupy turystyczne, ale jednak jest to taka ważna perełka. Tutaj tak naprawdę zobaczycie taką bardziej architekturę włoską, ponieważ w trzydziestym szóstym roku ta wioska została założona przez Włochów, więc jednak ten styl różni się od pozostałej części Rodos. Dotarcie tutaj sprawiło nam troszkę problemów. Mm, nawigacja troszeczkę nas wyprowadziła, więc taki mój tip dla Was, jeśli nawigacja będzie chciała, żebyście zboczyli z głównej drogi, to tego nie róbcie. Jedziecie i w momencie, kiedy zobaczycie restauracyjki, jakieś tam minimarkety, to tak naprawdę jesteście już w tej wiosce. Nie ma tu żadnego znaku, ale jak wyjdziecie i zapytacie, gdzie jest wioska Eleousa, to od razu jakby lokalsi powiedzą Wam, że jesteście na miejscu. Zresztą bardzo charakterystyczny znak, którego szukajcie, to jest właśnie ten kościółek. To, co jest ważną historią tej wioski, to fakt, że w czterdziestym siódmym roku re-, to, co jest ważną historią tej wioski, to to, że w czterdziestym siódmym roku lekarz Kostaridis założył tutaj sanatorium przeciwgruźlicze i było to bardzo ważne dla mieszkańców tutaj. Lekarz odegrał tak ważną rolę dla nich, że postanowiono jakby nazwać plac tej wioski po prostu jego imieniem. W siedemdziesiątym roku sanatorium zostało zamknięte, ale jednak wciąż ta historia krąży tutaj wśród mieszkańców, bo była po prostu dla nich ważna.
Jeśli ktoś z Was będzie tutaj siódmego ósmego września, to warto przyjechać do wioski, ponieważ mieszkańcy będą obchodzić swoje święto Panagiri. Czyli możecie w tym momencie zobaczyć, jak lokalni mieszkańcy się bawią. Tu, gdzie się teraz znajdujemy, to są pozostałości po sanatorium, o którym Wam mówiła. No, nie wiem, ja czuję się trochę dziwnie. Tu widzicie, nawet jest wanna. Trochę creepy, jakoś zawsze, kiedy zwiedzam takie miejsca, um, mam wrażenie, że jest pozostawiona jakaś dusza tutaj, ale to takie moje odczucia. Wie, jakby wiecie, no, musicie sobie wyobrazić, że tu kiedyś leczono ludzi, tak? Ludzie umierali tutaj. No ciekawe miejsce, warto tutaj sobie przyjść. Za nami wioska Eleousa i podjechaliśmy teraz do portu Kamiroskala, aby zakupić bilety na rejs na Halki. Taka rada ode mnie, nie kupujcie biletów na Halki w Rodos, ponieważ rejs trwa o wiele dłużej. Najlepiej podjechać sobie tutaj do tego portu, ponieważ rejs trwa około pięćdziesiąt minut, jak dobrze pamiętam. Cena biletu za dwie osoby to osiemnaście euro w dwie strony. Jesteśmy w miejscowości Kritinia, a dokładnie przy zamku o tej samej nazwie, chociaż znajdziecie też taką nazwę jak Castellos. Wpiszcie sobie w nawigację wioskę Kritinia i kiedy nawigacja Was będzie tam prowadzić, to po drodze zobaczycie znak, który Wam pokaże, że macie skręcić na zamek. Będziecie widzieć go już z samej drogi, ponieważ jest on na wzgórzu, na szczycie. Z takich ciekawostek zamek został wzniesiony w piętnastym wieku przez Joanitów. Głównie jakby pełnił on funkcję takiej warowni chroniącej wyspę, też sprawdzającej jakby kursy statków. Jednak niestety stało się tak, że w tysiąc pięćset dwudziestym drugim Podczas panowania tureckiego pod wodzą Sulejmana pierwszego Wspaniałego. Niestety zamek ten stracił jakby znaczenie militarne i prawda jest taka, że od tego momentu po prostu zaczął chylić się ku upadkowi. Obecnie możecie tutaj sobie zobaczyć ruiny, wstęp jest całkowicie za darmo, nic nie płacicie. Jak zobaczycie sobie za chwilę ujęcia z drona, to możecie zobaczyć, że zamek ma kształt czworoboku. Nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła jakiegoś fajnego miejsca, żeby sobie usiąść, napić się czegoś zimnego. I tuż obok zamku macie kawiarenkę, gdzie pan podaje pyszne frappe, soki wyciskane i inne różne rzeczy, więc fajnie można sobie usiąść, bo jest tutaj naprawdę piękny widok. Właśnie dotarliśmy do wioski Embona, ale myślę, że najpierw pora, żeby coś zjeść. Zatrzymaliśmy się w tawernie Aonia. Poczytałam opinię, podobno jest bardzo dobre jedzenie. Później, jak już zjemy, to dam Wam znać, czy rzeczywiście warto. My już pojedzeni i rzeczywiście na sto procent polecam Wam tawernę, o której wspominałam. Jedzenie jest przepyszne, pani przemiła i słuchajcie, zawsze się mówi, że powinno, znaczy inaczej, zawsze się mówi, no, najczęściej mówią to przewodnicy w tak zwanych grupach zorganizowanych, gdzie mówią, że tam, gdzie jest najwięcej turystów, to tam najlepiej zjecie. Ja tak nie uważam, uważam, że jest na odwrót. Szukajcie zawsze restauracji, gdzie jest najwięcej lokalsów. My, kiedy byliśmy tutaj w tawernie, to tak naprawdę my Jeszcze jedna para była, a pozostali to byli Grecy. Cisza, spokój, lokalny klimat, więc naprawdę polecam Wam się tutaj zatrzymać. A jeśli chodzi o samą wioskę, tu nie macie jakby takich rzeczy do zwiedzania, typu jakieś, wiecie, klasztory, nie wiem, jakieś miejsca archeologiczne. Nie, to jest po prostu wioska, gdzie możecie sobie pospacerować i co najważniejsze, uwaga miłośnicy wina, spróbować najlepszych i lokalnych win. Dlaczego? W tej wiosce mieszka tysiąc trzysta mieszkańców i wszyscy zajmują się uprawą winorośli. I jakby gdzie nie przejdziecie, to macie różne jakby miejsca, chociażby tutaj za mną, też tutaj po mojej lewej stronie znajdują się winiarnie. Ja osobiście polecam Wam winiarnię w momencie, kiedy będziecie zjeżdżać do wioski, po prawej stronie zobaczycie jakby taką małą winiarnię. Zostawię Wam też namiary, później na filmiku zobaczycie też, jak to miejsce wygląda. Prowadzi ją przemiły pan. My wzięliśmy sobie tam dwa przepyszne wina. Oczywiście wcześniej macie możliwość spróbowania takich win i wybrać te, które jest najlepsze. Ja wybrałam bardzo słodkie wino, ponieważ kocham słodkie wina. Cena takiego jednego wina to osiem euro, więc myślę, że nie jest to przesadzona cena. Kochani, jesteśmy pojedzeni, skosztowaliśmy kapkę winka, bo trzeba samochód prowadzić i teraz udajemy się do kolejnej wioski, gdzie będziemy mieli możliwość spróbować najpyszniejszej oliwy z oliwek, miodów. Ruszamy. My już dotarliśmy do wioski Siana. Zanim jakby przejdę do tego tematu, to jeszcze chciałam dodać, że jeśli chodzi o wioskę Embonas, to to jest takie święto ruchome, ale chcę Wam powiedzieć o święcie wina. Nie do końca wiadomo, kiedy one się odbędzie. Zazwyczaj one wypada na początku września, czasem na koniec sierpnia. Wtedy jakby możecie skosztować lokalnych win, różnych potraw. Jest jedna wielka impreza w wiosce, więc myślę, że jeśli ktoś będzie w tym terminie, to może polować, żeby to zobaczyć. Powiem Wam, że teraz ta droga, która prowadziła nas do Siany, ogólnie drogi tutaj są przepiękne, bo właściwie cały czas jedziecie górami, ale teraz te widoki, no po prostu perełka. Pewnie dodam jakieś wrzutki z trasy, ale naprawdę warto brać samochód, bo możecie się zatrzymać w dowolnym miejscu, jeśli widzicie piękny widok i po prostu się nim zachwycać. Teraz idziemy zwiedzać. Od razu mówię, że Siana to wioska oliwą i miodem płynąca. Ale o tym za chwilę.
E, słuchajcie, kocham takie miejsce jak to. Jakby ta wioska to nie jest typowo turystyczne miejsce. Nie znajdziecie tutaj żadnych hoteli. Jest tutaj parę sklepików, właściwie teraz tak licząc może, nie wiem, z sześć, siedem. Tak jak powiedziałam, to miejsce słynie z miodu, z oliwy i z tak zwanej wódki sołmy, gdzie Grecy używają jej na grypę i przeziębienia. Ale myślę, że to, co chcę Wam polecić najbardziej, znajduje się tuż za mną. Za mną widzicie przeuroczą panią siedzącą sobie na krzesełku, która jest Greczynką, ale bardzo kocha Polaków i właściwie cała obsługa nas odbywała się w języku polskim. Pani jest przekochana, dała nam spróbować po prostu wszystkiego, co się dało w ilościach przekraczających nasze możliwości. Ja nie mogłam skosztować e, wszystkiego ze względu na to, że prowadzę samochód, ale bardzo Wam polecam to miejsce. Znajdziecie tutaj przepyszne oliwy czosnkowe, z chili, z bazylią, no różnego rodzaju. Następnie znajdziecie różne rodzaje alkoholi, cytrynowe, karmelowe, kawowe. Przepyszny krem pistacjowy. Jak ktoś stąd wyjdzie bez kremu pistacjowego, to niech do mnie napisze, bo ja w to nie uwierzę, że ktokolwiek jak tego spróbuje, wyjdzie stąd i powie, nie, w sumie mi nie smakuje. Każdemu będzie smakować, zaufajcie mi. Oprócz tego są miody. Cenowo zależy, jak na to patrzeć, tak? E, bo na przykład za krem pistacjowy piętnaście euro. Ja nigdy nie przeliczam. Ja po prostu to uznaję, że to jest tak, jakbym zapłaciła w Polsce piętnaście złotych, bo nie ma sensu przeliczać. Zostawiliśmy tu w sumie sześćdziesiąt dwa euro, ale kupiliśmy też rzeczy dla naszych bliskich, żeby skosztowali, więc polecam Wam to miejsce, przeuroczą panią. Nie będziecie żałować.
Mamy to suma, tak? Bimber.
Mhm, mhm.
Mamy bimber likior. Pomarańczowy, cinnamon miód, recept prababcia. Bardzo dobre. To bardzo, to nie, to mocne. Nie to. To dobre. Trochę, trochę. Tak? Proszę bardzo. Mamy limoncello cytrynowe.
No to też dobre.
Trochę, trochę degustacji.
To ty spróbuj, bo ja już nie.
Pani trochę.
No, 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 I prowadzę auto.
A, tak.
<laughs> Aha.
Kierowca.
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 <laughs>
Kierowca. Tak.
Jeżeli.
Karamelowe, nie pomarańczowe.
Mmm, karmel.
Tak.
Mmm. Mm.
Trochę.
Mhm.
Karmel.
Mm.
Karamel.
I kocham karmel.
Ja?
Mm. Picobello karmel. <laughs>
Klaudia Karmel.
Klaudia Karmel.
Karamelowe, karamelowe. To miodowe.
To ty pij.
Miód, kokos and rumi.
Ja stąd nie wyjdę.
Tak, trochę. E? No trochę, dużo.
No.
Πάμε ε,
Granat.
granat. Degustacja? Tak. No małe, duże.
Kupimy wszystko.
E, e pan? No małe, duże.
Nie, mi się nie pije.
To anis, cynamone i róża.
A. O.
Tak. Owe to
Dobre. Mm.
smala.
O. To jest z jakiegoś drzewka?
Trochę.
Mhm.
To antybakterio jest stomachu.
O!
Tak. Nie to.
A. <laughs>
No. No.
Słuchajcie, mała aktualizacja, jeśli chodzi o sklepik uroczej pani. Nie wydaliśmy sześćdziesiąt dwa euro, wydaliśmy siedemdziesiąt siedem euro, ponieważ właśnie się wróciłam, żeby kupić drugi słoik kremu pistacjowego. No, powiem Wam tak, jak chcecie mnie przekupić i chcecie załatwić ze mną jakieś sprawy, to to, co kurczaczki, misiaczki lubią najbardziej, to wszystko, co słodkie, a krem pistacjowy, który smakuje jak najlepszego rodzaju Nutella, Picobello. Picobello po prostu. To jest najlepsza pamiątka, jaką przywiozę z Rodos. Jedziemy do Monolithos. No i dotarliśmy do ostatniego punktu, czyli zamku Monolithos. Jednak na razie siedzimy i popijamy coś zimnego. Pewnie Was nie zdziwię, ale znowu frappę. My czekamy troszkę jeszcze, żeby na zamek wejść w momencie takim, żeby porobić zdjęcia jeszcze w dzień, ale będziemy tutaj czekać na zachód słońca, ponieważ warto, więc dlatego też jest to nasz ostatni przystanek. Jeśli chodzi o zamek Monolithos, to jakby to był jeden z czterech najbardziej, najlepiej ufortyfikowanych zamków, ale historia jest taka sama jak przy poprzednim zamku, w którym byliśmy, bo też w tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku, w momencie, kiedy wojska tureckie jakby objęły tutaj władzę, no niestety ten zamek też zaczął jakby upadać, tak? Zaczął tracić swoje znaczenie. No i niestety już nie było później czego ratować, więc dlatego teraz jedyne, co my możemy oglądać, to po prostu ruiny tego zamku. Powiem Wam szczerze, że nie ma dużo turystów. Właściwie oprócz naszego auta będzie tu jeszcze pięć samochodów, więc to nie jest dużo.
W ogóle jakby mam poczucie, że, że dzisiejszy dzień jakby upłynął nam bez jakichś tłumów turystów. Jeśli chodzi o takie podsumowanie, to za nami dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. E, oczywiście musimy sobie teraz do tego doliczyć jeszcze powrót jakby do Faliraki, ale tak do tego momentu przejechaliśmy dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Dzisiaj pierwszy raz tankowaliśmy. W sumie zatankowaliśmy dzisiaj za dwadzieścia pięć euro. Jeśli chodzi o ceny paliwa, to różnie z tym bywa, ale zauważyłam taką tendencję, że jednak lepiej tankować bardziej w jakichś miastach, bo w takich wioskach gdzieś na obrzeżach te ceny paliwa są droższe, mniej więcej zdarzyła się chyba nawet taka cena euro dziewięćdziesiąt, troszkę ponad, ale możecie też znaleźć euro siedemdziesiąt dziewięć, euro siedemdziesiąt osiem, więc wszystko zależy od miejsca, no i wiadomo też od momentu, w którym przyjedziecie tutaj na wyspę. Ja oceniam ten dzień do bardzo udanych. Myślę, że dzisiaj było mniej męcząco niż wczoraj, ale to też wynika z tego, że tak jak opowiadałam w poprzednim odcinku, no niestety dużo czasu straciliśmy w porcie, ze względu na to, że szukaliśmy biletów, które znaleźliśmy, ale już nie będę do tego wracać. Więc jakby myślę, że jak będziecie się trzymać naszej trasy, no to sami widzicie, jak to czasowo mniej więcej nam wychodzi. Teraz mamy godzinę e, około siedemnastej, równo siedemnastą nawet, e, więc e, myślę, że to jest fajny czas, więc jakby możecie tu przyjechać, zwiedzić sobie zamek, porobić zdjęcia i jechać już do hotelu, ale dla wytrwałych i tych, którzy uwielbiają spektakularne widoki, no to warto tu zostać na zachód słońca.